Dziś w uwadze niebezpieczny hejt rówieśniczy i jego tragiczne skutki.
To się zaczyna od tego, a jesteś ruda, jesteś za chuda, jesteś za gruba, a kończy się.
Były trzy rzeczy: nóż, notes i telefon.
W notesie są zawarte imiona, kto był jej przyjacielem, a kto zrujnował jej życie.
Jak zatrzymać przemoc rówieśniczą wśród nastolatków? W uwadze dziś o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć.
Wielkie święto super cen w Aldi. W tym tygodniu kawa Jacobs przy zakupie dwóch, druga aż siedemdziesiąt procent taniej. Tylko dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. A wszystkie cukierki na wagę trzydzieści procent taniej. W tym galaretki Opolanki dwadzieścia dziewięćdziesiąt za kilogram. Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.
Hellmann's od ponad stu lat gwarantuje bogaty smak i wyjątkową kremowość. Odkryj nasz majonez Hellmann's. Bogaty, wyjątkowo kremowy smak.